Wszyscy wstawać! Szybko, wstawać! Dobrze. Czekaj, Gieniu.
Co?
Gieniu, weź te słuchawki. Przynajmniej będziemy się porozumiewać z naszą bazą. Na misji.
Aha. Okej. Dzięki za te słuchawki.
Przydadzą ci się na dzisiejszej misji. A teraz idź do zbrojowni. Tam ci dadzą broń.
Okej. W skrzynce.
Ładunki wybuchowe. Podłożymy je pod bazę wroga.
Aha.
Pakuj wszystkie chemikalia. Po każdej po próbce. Dobrze.
Proszę, młodzieńcze, podać, odebrać.
Tak jest. Dobrze, już ci daję. A masz. Oż ty jeden.